Bardzo się cieszę, że udało nam się pozbierać do kupy tę drużynę po bardzo nieudanym meczu u siebie z Piastem Gliwice. Była to porażka, która również od strony kibiców dała się nam we znaki, a to, co prezentowaliśmy na boisku, to daje trochę optymizmu. Oczywiście można powiedzieć wprost, że mecz, który był do wygrania, został zremisowany, ale przyznam szczerze, że jak ktoś mi tam powiedział podczas marszu do szatni, że w ciemno byśmy wzięli remis przed meczem. Natomiast mówiąc jasno przy tych pięknych światłach, no to mam trochę niedosytu. Biorąc również pod uwagę, że bardzo chcieli zawodnicy ten mecz nie przegrać, a w momencie jak prowadzili, to widziałem mobilizację w przerwie, żeby nie dać odebrać sobie zwycięstwa. Kolejny mecz, w którym pomagamy przeciwnikowi strzelić bramkę. Bezsensowny faul Abbo, który dzisiaj był bohaterem raczej negatywnym, bo mając w pierwszej połowie szansę podwyższenia wyniku na 2-0, to sprowokował wolnego, z którego straciliśmy bramkę, a było to takie miejsce, z którego raczej dobrzy zawodnicy bramki strzelają. Jest to dla mnie jako dla trenera jakieś malutkie światełko w tunelu, że być może z drugiej strony nie ma przepaści, tylko jednak jest miejsce do jeszcze lepszej gry i na wiosnę powalczenie o Ekstraklasę w Lubinie. Jeżeli mój pierwszy kontakt z kierownictwem klubu był ze strony przynajmniej klubu bardzo optymistyczny, że walczymy o pierwszą ósemkę, to możeśmy walczyli, aleśmy za słabo grali, żeby mieć szansę znaleźć się w pierwszej ósemce. W tej chwili kolejki się kończą jesienne.
A dzisiejsza pogoda była taka, że nie sądzę, aby mógł ktokolwiek narzekać, że miała ona wpływ na no chyba mecz taki bardziej przypominający walkę o punkty, aniżeli piękno dla kibiców. Jestem przekonany, że, bo byłem na płycie, że duży wpływ na to również miał stan boiska, który był coraz gorszy. Szybkośmy się zorientowali, że Lech, widząc, że nie można grać ataku pozycyjnego, to wstrzeliło piłkę pod naszą bramkę, mając dużą przewagę, jeżeli chodzi o wzrost zawodników. No, chciał w ten sposób nam stwarzać zagrożenie. Dzisiaj Państwo zobaczyliście na boisku pomocnika w Zagłębiu o mojej fryzurze, Boreckiego. I on absolutnie nie był naszym najgorszym zawodnikiem. Młody chłopak. Jeszcze 2 tygodnie temu nie wyobrażałem sobie, żeby go wpuścić do pierwszego składu, a tym bardziej, że będzie grał cały mecz i tak jak dzisiaj grał. Mogę tylko prosić, żebyście o tym nie pisali, żeby nie przeczytał, bo następny mecz może grać tak, że go już nie wystawię. Dziękuję bardzo, bardzo proszę.